Legend of Keepers. Ja jestem Zagrajmy z Gimperem, a ty jesteś widzem, który powinien zasubskrybować ten kanał, byku. Witam cię serdecznie. Tydzień 16 przed nami. Wyleczy nam się trochę potworów różnej maści i to jest dobra informacja. Czy na 200 golda jest sens, żebym szedł na inżynierze? Nie wiem, czy za 200 coś ulepszę. Katapulta 250 chyba kosztuje na upgrade, <clears throat> więc szkoda, bo znowu nie ulepszę pułapki i nie podoba mi się to. To spróbujmy zdarzenie pójść. I magiczne tryby. Pułapki zadają 20% więcej obrażeń, tym skuteczniej zmniejszają morale. Super. Bierę. Plądrowanie. Pójdziemy sobie. I teraz tak, przy plądrowaniu możemy tak, tutaj mogą ochotnicy dostać plusy do morali. Tutaj mogę zyskać golda, ale chłopy dostaną zmęczenie. I tutaj jeden ochotnik na stówę będzie zraniony na 3 tygodnie. Ale na następne podziemia wszystkie potwory otrzymują trzeci poziom efektu rozwścieczenia. Boję się, że zjawę mi wywali na 3 tygodnie. Ale jakoś będę z tym żył. Ta farma bydła jest super. Tu jest gold niby, ale to jest fajne. Yeti dostał, więc kozak. Ochotnicy dostali plus 2 do morale, w tym zjawa, więc dłużej będzie mogła grać. I jest super. Teraz tak, alchemik, żeby pozamieniać jakoś surowce. Albo zdarzenie. To ja spróbuję zdarzenie zrobić. Bójka między potworami. Czy zachowasz... Czy mam ich zawiesić na 5 tygodni? A mogę to zignorować. Bo jak zagrożę, to minus 2 morale. Tylko dla nich, czy dla wszystkich? A zignoruj? To nic się nie wydarzyło, tak jakby. Okej. Tak, czy? No chyba tak. Dobra, poszukiwacze przygód albo weterani. Zorientujmy się. Tutaj mamy tak. Tutaj mamy mrocznego maga, który może walić fajne morale i zmęczenie. Ja myślę, czy jego nie dać tu. Tego bym dał do komnaty pierwszej. Ciebie bym dał do drugiej, bo jesteś mocarzem i chciałbym cię tu mieć. Ciebie tu mam na tanku potencjalnie. Tu nie mam tanka znowu z kolei. No połykacza ognia nie będę wrzucał do przodu. Ale on miał najwięcej zdrowia, więc ja go tu dam, żeby on był z przodu. Ten połykacz i potem z tyłu będzie szkielet i... Nie ma co więcej. Ale dobra, tak to ma jakiś sens dla mnie. Poszukiwacze przygód czy weterani? No mało zdrowia trochę ma jarzmiciel. Zagram na poszukiwaczy przygód, żeby po prostu nie dostać za bardzo oklepu. I przejść jeszcze trochę tygodni, żeby więcej expa wbić potencjalnie na kolejnego rana. Dobra, i teraz tak, tutaj mamy leczy życie, więc trzeba pod morale grać. Losowo przemieszcza wszystkie potwory w pierwszej walce, więc tak. Ciebie na pewno nie chcę z przodu, ciebie na pewno nie chcę z tyłu.
Co ja tu mogę zagrać? Szkieleta mogę dać do środka gdzieś. Teraz tak, tutaj czy ktoś ma odporność na pierwszą pułapkę? Nie ma nikt, ale to i tak, to zagram róg bojowy i tak tutaj. Bo musimy wzmocnić tę grupę i teraz tak, tu gramy szkieleta, zjawę i bardzo jestem ciekaw tego mrocznego maga. Jest jeden, który wali na tył. Na początku każdej walki leczy 15% życia. Wow. Po walce leczy 50%. No trzeba grać pod morale zdecydowanie. I on ma jeszcze bardzo dużo tych morali Rose. Ale chłop z przodu ma niewiele, więc to dosyć dobrze powinno wejść. Dobra, i tutaj gramy katapultą. Jest i bohater nasz. Dobra, zobaczymy, jak to pójdzie. Różnie może być, mi się wydaje, że powinniśmy dać radę. W zależności jak speed też nam się ułoży. Przelosuj nas. No, w miarę okej nas ułożyło, bo ten szkielet może zginąć w sumie najszybciej. Wal na wszystkich morale i demoralizację. Obniżone, to jest super opcja. Bardzo fajnie. O, szkielet se zdech, to szkoda w sumie trochę. Chłop dostanie na łeb, ale... O, na szkieleta przeszło, to ciekawe. A ty walisz na tył, to szkielet zginie. Dobra, to szkoda, że tak pykło. Kary z największą liczbą poziomów kumulacji zwiększa o 2 punkty. No to wam tu podniesiemy demoralizację i to się fajnie skombowało. To mi się podoba. To nie pomyślałem tak o tym w ten sposób. Tu jest leczenie, ale my walimy po moralach, więc leczenie nas nie boli aż tak. Walimy po moralach. Róg wali po moralach. I wzmacnia następną grupę potworów. Tutaj mamy spele. Wali ich po moralach. Demoralizacja i jedziemy zastraszenie. Bardzo ładnie. Dwóch pierwszych zaraz będzie uciekać. Ciekaw jestem tego mrocznego maga, jak będziemy go ulepszać. O kurczę, mamy rozwścieczenie. Ach, bo mamy rozwścieczenie, trzeci poziom z tego, że poszliśmy na grabież dobrą poprzednio i tak, dokładnie. Gdy masz piorun, że walisz, to jest to, że wszystkim morale, a tu jest osłabienie, tylko, a bo tu jest damage i morale, a tu jest tylko morale, minus 30, wow, bo masz tak, bo masz 60% pozwiększane wszystko, a oni mają jeszcze o 50% spadek morale od ataków i pułapek, super. I nakładasz dwa poziomy zmęczenia, czyli jeszcze zmniejszamy im zadawane obrażenia o 20%. Na maksa kozacko, mroczny mag, patrzcie na to. Co się dzieje w ogóle. Sztos kompletny. Zjawa jak tu wiedzie, to chłop ucieka. Nara gościu. To ja myślę, że jest jeszcze jakaś taka mała szansa na to, że bez strat potworów to zrobimy. Mag może zginąć. Mag przeżył, słuchajcie. To będzie ciekawie, bo mag też zaczyna. I chłop tu może uciec? Nie. Nie ucieknie, ale nakładamy zmniejszenie. I teraz chłop ucieknie, ten mag.
I typiarka mi zabije maga, to na pewno. Ale razem ze zjawą możemy ją wykończyć tutaj. Och, ten zginął od trutki. Dobra, to może się nie udać. Spróbujmy. No pociśnijmy tym, co mamy lepszego do roboty. Dobra, tu sobie zginę, to... Eksplozja, atak samobójczy. Co mam mądrzejszego do zrobienia? Demoralizacja, atakuje katapulta. Podchodzisz do tego, no i on tam tupnie i uciekniesz, nie? Speeda powinienem mieć więcej niż ty, więc wyzwanie na cykensie. I dajesz dyla, bardzo ładnie. Szkoda drugiej grupy potworów, że poginęła. Jarzmiciel może dostać plus do helta. Cewka elektryczna mnie nie jara. Naga mnie nie jara. Więc jarzmiciela sobie ulepszymy. Plus do zdrowia dla niego. Część potworów mi tu wstała. Część idzie na zasłużony odpoczynek. Mamy lekarza, który mógłby nas podnieść, albo inżyniera. Ja chcę inżynierem ulepszyć sobie pułapkę chyba, wiecie? Tak, ciebie dam sobie tu z powrotem. Witamy w kolonii. Ciebie damy tu. Ty jesteś ciekawy, że ty jak podtapiasz, to podnosisz ten. Zjawa poszła niestety. A nie, zjawa jeszcze gra. Sorry. Dobra, inżynier. I katapulta na 3 poziomy demoralizacji, żeby nakładała. To zdecydowanie. Potrzebuję katapulty na drugim. Na czarnym rynku mogę sprzedać potwory z garnizonu, których nie potrzebuję. Tylko czy jakieś takie są? Chyba nie. Przy obecnych tych, no ta ilość jest mi potrzebna, ile mam, więc weźmiemy zdarzenie. Został znaleziony martwy. Niestety było za późno, by go ożywić. To zemsta po bójce. Harpia nie żyje. Dobra, z harpią i tak nie grałem, więc wyszło ok. Plądruj, delegacja, oblężenie. Plądruj. I zobaczmy, co my możemy. Tak, ochotnicy. Wszystkie potwory otrzymują rozwścieczenie i na pewno zrani jednego ochotnika. Tu jest gold, niedużo golda i możemy coś tam pocisnąć. Tu jest dużo golda, szansa na zranienie i szansa na uwolnienie potwora. Fajne jest to rozwścieczenie i to plus do morali. Dobra, spróbujmy to zrobić. Ork dostał, niestety. Szkoda, szkoda, szkoda bardzo, że ork dostał 3 tygodnie. Na trenera nie mam kasy. Weźmiemy zdarzenie. O nie! Dostaję damage, bo negatywne zdarzenie. No to chyba znowu poszukiwacze przygód, a nie weterani. Bo teraz tak. Tu zagramy sobie na szkieleta. Ducha. Ja myślałem nad tym połykaczem, ale zagramy sobie... A nie, i szkielet mag. To tu byśmy zagrali na Yetim, Gargulcu i Mrocznym Magu.
Chyba tak. No tak zrobimy. Bingo. Poszukiwacze przygód. Chociaż mógłbym grać na weteranów, ale nie chcę, bo mój hero ma za mało zdrowia. Chociaż znowu wszystkie potwory mają rozwścieczenie. I co, najwyżej się wywalić na weteranach? No dobra, tydzień 24 i tak troszeczkę dalej niż poprzednio. Zagrajmy na weteranach. Dobra, niech się coś zadzieje, słuchajcie. Oh yeah. To może być ostatnia decyzja w tym odcinku. Jeżeli o to chodzi. Czy ja chcę pierwsze potwory rozwścieczyć? Nie, chcę drugie rozwścieczyć. Więc damy wam demoralizację, chłopy. I teraz tak, cyk, myk, śmyk. Czy będziecie mnie przerabiać? Zmniejsza początkowy czas działania nakładanych kar o jedną turę. Straszne to jest, będzie mnie boleć. Będzie przylosowywać potwory, więc ty tu, ty tu, ty tu. Będzie bardzo trudno z nimi, to już teraz czuję. Róg bojowy. Tutaj wchodzi spell. I tutaj działa szkielet, to i mag. Na końcu lord, no i gramy. O, jest powtarzalność weszło, patrzcie. I siadło 6 tych. Siadło 6 razy demoralizacja. Dobra, pozamieniał mnie. Chłop dostał na łeb. I walimy ta morale i zmęczenie. Czyli zmęczenie jedno siądzie, tak? O, myślałem, że zmniejsza o jeden od razu. Pasywnie. No ale nic, może coś źle zrozumiałem. Dobra, walimy po moralach. Jest dobry start. Jest bardzo dobry start z tą pułapką. I tutaj fajne, fajne od razu obrażenia w morale weszły. Chłop dostał, ale nie zginął, ale zginie od tego. Mhm. Dobra, Jajeti. Jajeti się będzie wkurzał. Dobra, dawaj spowolnienie na nich. To może gargulec się ruszy pierwszy. Ruszy się gargulec pierwszy. I to są kolejne minusy na morale. I to mi się podoba. I teraz już raczej mi pozabijają te potwory. O, wow, ale poszło ogniem, dobrze. Róg bojowy. Nie dostał powtarzalności niestety, ale obniży sobie morale i rozwścieczy kolejne potwory, czyli będą na rozwścieczeniu 6. Tak, dobrze? Czy na trójce tylko? Bo nie pamiętam, czy zrobiłem znowu sobie ten... Ej, na zastraszeniu ostatni chłop uciekł. Znaczy on ucieknie i tak. No to nic mądrzejszego. A mogłem rozwścieczyć potwory. Nie, to przerażenie, że po 50% więcej morale dostają, to robi więcej niż rozwścieczenie. Takie mam wrażenie. A ono i tak trochę rozwścieczy. A nie, mam potrójne rozwścieczenie, czyli mam 60% tu na plus i oni jeszcze 50% więcej dostają, więc w ogóle jestem powzmacniany na maksa. 87 na minus do morali dostał ziomek jednym dziabnięciem. To jest kozak. Szkielet przyjmuje na klatę.
Strach przed nieumarłymi wal, bardzo ładnie. I demoralizację podnosimy. No, ty sobie działaj, bo co masz do roboty? Mądrzejszego, nie możesz defować ani nic takiego. Dobra, szkielet se dostał w czambo, ale żyje w ogóle, słuchajcie. Czy mam jak wystraszyć tamtego? Jak nałożę mu 4 punkty Nie, nie ma to sensu. Nie ma to sensu, czyli szkieleta nie uratujemy. Szkoda. Bo... No, on ma tyle motywacji, że pójdzie już w odstawkę. A jego trzeba by w ogóle zlevelować, bo on dobrze sobie radzi, pomimo że ma pierwszy poziom. Dobra. To wystraszymy chłopa z przodu. No co mam do roboty mądrzejszego? No ty i tak zaatakujesz. Szkielet tak zginie. O, przejdzie na zjawę, nie przekminiłem tego tak dobrze. Dobra, to bij tu. I zjawa powinna go już wystraszyć, ta, do zera. Dobra, to tyle dobrze, że zjawa i mag siedzą. Nie uciekają. Te, no to weteranów pocisnęliśmy. I to tak całkiem nieźle. Dobosz ani sukkub mnie nie interesują. Biorę golda. Jest i trener, i inżynier. I chyba do trenera pójdę. Tak, plądruj alchemik tutaj jest. Ta handlarza nie potrzebuje aż tak. Szkieleta żołnierza, ani lodowego szkieleta nie wyszkolę. Jeżeli chodzi o pułapki, to są git. Poulepszałbym sobie potwory, no, trener. I tak, zjawę mógłbym na czwarty, to będzie kosiorem. Ale tak, mógłbym zrobić gargulca, że będzie miał więcej zdrowia, więcej szybkości, będzie nakładał demoralizację na początku, to jest fajne. Mag mógłby mieć więcej siły ataku i to jest fajne, 175 to kosztuje. I szkielet mag miałby więcej szybkości i to kosztuje 150, czyli 325 razem i ich dwóch byłbym w stanie ulepszyć. Tak, dzięki temu dwie jednostki sobie upgrade'uję, super. Plądrowanie. Bardzo chętnie. Kopalnia złota. Tak, potrzebuję tego. No jednego mi na 10 tygodni wyłączy i to jest dużo, ale mroczny mag niestety poszedł, ale 300 golda do przodu, to jest bardzo dużo. Alchemik mi się przyda. Szczególnie, że zaraz są poborcy. I teraz tak, tutaj możemy sobie zamienić łzy na krew. I jeszcze raz to sobie kliknę. I teraz mogę zrobić trochę złota, wyjdę. Idą poborcy. I na poborcach mogę zapłacić im jeszcze trochę krwi, mam jeszcze trochę golda.
Stronger heroes are coming from.
I zaraz będziemy mieć dużo golda na kolejne, tylko idą czempioni. Teraz no mogę z nimi walczyć, a nie muszę. Ja bym chciał, bo to fajne wyzwanie i lepiej na tym polec niż nie spróbować. Tylko czy ja jestem na to gotowy? No tutaj tak, tutaj ustawię Yetiego, Krzykacza i Gargulca. Tutaj bym miał szkieleta, ducha i lodowego szkieleta. No dam, no spróbujemy tak, nie?
Spróbujemy tak na ten mocno na morale zagrać. Gramy czempiona, no co się będziemy, słuchajcie. Nie czas na zabawę, trzeba walczyć. Tu jest ciężko, tu jest dwóch bohaterów weteranów i jeden czempion, który jest o wiele mocniejszy. Na tym można bardzo łatwo dostać wciry. Ultra łatwo. Ten jest czempionem, druidka. Na początku każdej tury usuwa 3 poziomy każdej wpływającej na nią kary. Zwiększa zadawane obrażenia o 20% za każdą nałożoną karę. Max 75%. Masakra to jest. I obszarowo bije w mega dużo damage'u. Gladiatorka i elfka. Po walce leczy życie. Trzeba grać na morale i tak. Dobra. Zagraj na przodzie, zagraj tu, zagraj tu. Mhm. Pułapka. Tu będziemy mieć jeszcze zdarzenie, które na nich spadnie. To jest tam dodatkowa pomoc. Dobra, róg bojowy, żeby rozcieczyć. To bez znaczenia w jakim tym. Dobra, daj demoralizacja, bo nie będą mieć tury, żeby ją zdjąć. Przez te kilka pomieszczeń. Pułapka, tutaj róg bojowy. Rozcieczymy potwory, jeszcze ich zbijemy. No i tu... No tak zagramy na dużo zbijania morali. Szkielet mag z przodu. Zjawa tu. Tutaj szkielet mag. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Boję się, ale no. Trzeba zagrać. Trzymam kciuki, że dobrze nam się wylosują pułapki, że się powtarzają. Ale no nie można na to liczyć. Trzeba grać tym, co mamy. Dobra, cyk. Pierwsze morale. Wchodzi druidka. Ja pierdolę. Boli na maksa, co? Zmniejszenie im speeda niewiele zrobi. A może cokolwiek, chociaż nie sądzę. Więc sobie zbijemy. Chociaż ona jeszcze dostaje więcej obrażeń za ten. Za każdy negatywny status, więc to jest beka ze mnie. Zmniejszamy morale. Pierwszy w miarę szybko może uciec i na tym bym się skupił chyba. Druidka niestety pierwsza się rusza, ale jest ok. I dobrze, że ten speed zrobiliśmy, bo dzięki temu jeszcze jeden wrzask skastujemy. No i teraz on już sobie zginie, to wiadomix. Ale okej, zrobiliśmy na tej pierwszej fali ile mogliśmy. I to tak, wchodzi katapulta. Wchodzi demoralizacja. Ona nie będzie miała tury, więc nie będzie mogła jej zdjąć. To jest dobra rzecz. Katastrofa. I tu możemy mieć tak, chmary nietoperzy, damage i krwawienie, horda goblinów, morale i demoralizacja, fala gorąca, obrażenia i podatność na ogień. No oczywiście morale i demoralizacja. I kolejne, kolejne, kolejne morale tracą przez kolejne pomieszczenia. To jest super. Zastraszenie oczywiście. I dodatkowe morale spada. Tu jeszcze róg wchodzi. I dostają na minus. I jeszcze dostają na minus. I jeden już uciekł. I to jest super. I teraz rozwścieczone potwory powinny solidnie osłabić ich tutaj. Ona niestety sobie demoralizację zaraz zdejmie. Ale damy radę. Czy my chcemy demoralizację na tył nałożyć? Żeby uciekła ta szybko. Czy bić czempionka ma 271. To ja bym nakładał demoralizację na tyły.
Żeby tu schodziło to. Hipotermia, morale po wszystkich i nakładasz demoralizację. Mhm. Dobrze, tu jest 7 punktów demoralizacji już. Strach przed nieumarłymi, no analogicznie. Ona ma dużą wrażliwość na ogień, ta typiara z tyłu. Ale i tak lecimy na morale oczywiście, nie? Więc demoralizacja, cyk, na 9. Typiarka wali po wszystkich. Ach, brakło, żeby... O, fuck, ale nas rozkaszaniła. Dobra, ale ty uciekniesz. Tu 4 punkty zostaną. Usuwa sobie 2 poziomy, zabijamy szkieleta. I walka z chłopem. Zobaczymy, kto ma twardsze jaja. To tak, po 40 morale. Tym dosyć szybko bijesz. Ale tak, no morale na 5 tur zrobimy. Dobra, i ona nie będzie w stanie się przez to przebić. Potyramy ją. Jest dobrze. Ta. Dostaniemy trochę damage'u, ale będzie uciekać typiarka. No to nara. Miło było, ale się skończyło. 18 łez, dziękuję. Czempionów zrobiliśmy na trudnym, kochani. To jest dobra rzecz. I mamy tak, czarnoksiężnika orka. Obrażenie od ognia nakłada podpalenie. Każdy zabity potwór powraca do życia jako szkielet wojownik. To jest fajne. A mamy władcę szkieletów. Szkielety zyskują na początku podziemi 3 poziomy efektu rozwścieczenie. To jest fajne, bo jego można by z dwoma szkieletami na przykład wystawić, które nakładają negatywne morale, nie? I on tankuje i ma dwa szkielety ze sobą. Magiczna sakiewka, zdobywasz o 20% więcej złota. Ja bym tego golda chyba chciał, bo mi się przyda. Władca szkieletów też jest mega dobry, ale sakiewka też jest gitem. I gitem też jest to, że kończymy ten odcinek. Pa, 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 pa.